Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Zapraszam też Was na mojego Instagrama Zakładamy Ogród. Słuchajcie, to jest końcówka maja. Niesamowitego maja. Niesamowicie zimnego w tym roku maja. Zimny kwiecień. Efekt zaraz pokażę Wam zresztą, obejdziemy sobie, przejdziemy sobie zobaczyć, jak się mają poszczególne warzywka. <clears throat> Słuchajcie, tu widzimy pomidory koktajlowe. Widzimy, że mają dość sporo już kwiatków. Zaczynają się te kwiatki pojawiać. Pewnie jakieś gdzieś tam byśmy poszukali, to coś tam będzie zawiązanego. To jest odmiana akurat tutaj maskotka. I moje pomidorki uprawiane są w wiaderkach. I w środku do wiaderka jest włożona doniczka, słuchajcie. Także pomidory koktajlowe, nawet jak jakiś gdzieś tam się troszeczkę przypalił, nawet jeżeli coś się tam z nimi stało, to tak czy owak widać, że sobie fajnie radzą. Przede wszystkim dzięki temu, że jest doniczka. Doniczka jest w wiaderku, tu jest jeszcze piach po drodze. To nie tracą tak temperatury te pomidorki w gruncie. Zdecydowanie słabiej sobie radzą, słuchajcie. Dziś w nocy było 7 stopni. 30 maja, a w nocy 7 stopni. Także <clears throat> pokażę Wam, jak się mają te pomidorki w gruncie. Widać po ich kolorze, że to już jest temperatura 7-8 stopni w dół. No to jest dla pomidorka troszeczkę za mało. Także słuchajcie, tak mam porozstawiane pomidorki koktajlowe. Zaraz Wam tam pokażę również przy każdej podwyższonej grządce są papryki bądź pomidory koktajlowe. Co jest pociesznego w tym roku z upraw, to pomimo, że truskawka może jeszcze nie jest gotowa, no to już jest ich dużo fajnie zawiązanych tych truskaweczek. Wyglądają fajnie. Kwiatów było bardzo dużo. Jest tych truskawek dużo pozawiązywanych. Także jak ktoś widział moje filmiki, jak wyglądały po takim wiosennym poprzycinaniu te truskawki, to teraz tutaj w tym gąszczu nie widać ich prawie, ale ten gąszcz jest o tyle pozytywny, że tu nie ma nigdzie jeszcze rozłogów, patrzcie, słuchajcie. Czyli to jest ten krzaczek, który jest tak rozrośnięty, który ma owoce generalnie zarówno wyżej, jak i niżej. Także ta pogoda sprzyja fajnie truskaweczkom. Pójdziemy sobie zobaczyć te pomidory koktajlowe. Zwróćcie uwagę, niektóre sztuki takie troszeczkę ciemne. Było im też chłodno, trochę się im zrobiło zimno. Słabo rosną, wolno rosną. Okej, mają pozawiązywane już jakieś pąki.
Ale mimo wszystko ta temperatura to jest nie dla pomidorka. Moje pomidorki są osłonięte, słuchajcie, bo nie mam jeszcze szklarni w tym roku. Nie zdążyłem ich zrobić, więc są poosłaniane. Nie nawoziłem ich jeszcze, ponieważ jest im po prostu za zimno. Poziomeczka. Bardzo fajnie. Mamy ją w kilku miejscach. Ogórek. Co tu dużo mówić? Z ogórkiem będzie dosiew. Słuchajcie, tylko w jednej beczce powschodziły. To nie jest temperatura dla ogórków. Było za zimno. Widzicie ten szereg wiaderek? A w tym wiaderkach są ziemniaki. O, akurat ziemniaki były późno dawane, zaczęły wschodzić. Zobaczymy, potem Wam pokażę taki filmik, jak podsumowujący, jak się ma taka uprawa ziemniaków w wiaderku. Już miałem w wcześniejszych latach w beczkach, w różnych rzeczach, także Wam pokażę. Tu były do każdego wiaderka włożone tylko dwa ziemniaki. Także zobaczymy gdzieś tam jak obrodzą. Tu jeszcze poziomeczki, pomidorki, truskaweczki. A tu słuchajcie, generalnie tak wyglądają groszki słodkie. Dostały podpory dodatkowe, bo już były takie wielgachne. Zaczyna mi się już kończyć sznurek na tej wysokości. Zaraz będę musiał dać kolejnym. Są ładne, są duże, ale jeszcze żaden nie zakwitł z takich mniej pozytywnych kwestii. Tu mamy papryczki w wiaderkach, tu mamy brokuły oraz sałata. Sałata generalnie można te zewnętrzne listki sobie obrywać, żeby szybciej, dłużej się cieszyć smakiem sałaty. Brokuł, no powolutku, słuchajcie. Brokuł bardzo powolutku. Zobaczcie, jak się będą miały kalafiory. Tu była jako, mój cień widać, widać z drugiej strony. Tu była rzodkiewka jako przedplon, zjechała. Szpinak też już jest bardzo duży, obrywany na bieżąco, ale ten już będzie faktycznie do zbioru, do zabrania stąd i w to miejsce trafią cukinie. Część tu została już wysiana, <clears throat> część z rozsad po tym słabym starcie, po tych temperaturach dla ogórków nie zdecydowałem się ich tutaj dać, słuchajcie. A tu mamy też pomidorki, które są już innych odmian. To jest taki śliwkowy, ale również karłowaty owoc, bo krzak wcale nie jest karłowaty. I kolejne groszki, no i kalafiory, które faktycznie wyglądają w tym roku już obficie fajnie. Przede wszystkim nie chorują, nie ma na nich chorób, także to jest gdzieś tam pocieszne. Dajcie znać, jak się mają wasze rozsady. Jarmuż ok.
Powoli rośnie, <clears throat> no czosnek zaczyna też wyrastać dość, dość spory. Zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików, do subskrypcji kanału. Słuchajcie, zaraz będziemy w końcu mogli coś więcej podziałać w tych naszych warzywniaczkach, bo ta pogoda, no kurczę, w tym roku była słaba. Dajcie znać, jak się mają Wasze rozsady. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć!